Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Kiedy w jakiejś grupie osób mamy ludzi o powtarzających się imionach, nieraz potrzebujemy jakiegoś przydomku, żeby łatwo odróżnić jedną osobę od drugiej. Takich par imion w gronie 12 apostołów były aż 3. Dwóch apostołów miało na imię Juda. Jeden Został nazywany Iskariotą, bo pochodził z miasteczka Keriot, albo dzisiaj w Polsce nazywany jest Judaszem. Drugi nosił drugie imię Tadeusza, albo nazywany był bratem Jakuba. Jakubów zresztą też było dwóch. Jednego nazywamy większym, to jest ten, który jest pochowany w Santiago de Compostela i który był bratem Jana, a drugi zwany jest mniejszym, pochowany jest razem z Filipem Apostołem w Bazylice 12 Apostołów w Rzymie. Jakuba i Jana zresztą nazywano czy to synami gromu, ze względu na historię, kiedy chcieli zniszczyć samarytańskie miasto, które nie chciało przyjąć Jezusa, czy zgodnie z ich genealogią synami Zebedeusza. W gronie apostołów było też dwóch Szymonów. Jeden nazywany był Gorliwym albo Zelotą, prawdopodobnie do środowiska zelotów należał. Drugiego Jezus nazwał Piotrem, skałą, opoką, na której zbuduje swój kościół. I dzisiaj słyszymy o Tomaszu, o którym nie wiemy, żeby miał być w gronie uczniów Jezusa jeszcze jeden, że ma przydomek Didymos. I możemy się zastanawiać, dlaczego to słowo jest zostawione po grecku i co ono znaczy. My sami Tomaszowi daliśmy przydomek niewierny. Będziemy zresztą za chwilę w pieśni na komunię tego nazywali, mówiąc, że w przeciwieństwie do niewiernego Tomasza nie szukamy ran Chrystusa, lecz z wiarą wyznajemy, że On jest naszym Bogiem i Panem. Natomiast słowo Didymos nie oznacza niewiernego. W Ewangelii Tomasz nie jest niewierny, ale Tomasz jest bliźniakiem. I co ciekawe, nie wiemy czyim. Wiemy, że Juda był bratem Jakuba, Jakub, syn Zebedeusza, bratem Jana, ale nie wiemy o tym, żeby Tomasz miał jakiekolwiek rodzeństwo. Stąd może nas zastanawiać użycie przydomka bliźniak. Ale być może możemy się domyślać, tworzyć teologię, ten przydomek został dany Tomaszowi ze względu na nas. Może to ja i ty jesteśmy Tomaszowymi bliźniakami.
Dlaczego? Co mamy z Tomaszem wspólnego? Podobnie jak jego, tak i nas w dniu zmartwychwstania nie było w wieczerniku. Jego nie wiadomo z jakiego powodu. Nas z powodów czysto logistycznych wydarzenia zmartwychwstania historycznie działy się niecałe 2000 lat temu. Ludzie tak długo nie żyją. A nawet gdybyśmy 2000 lat temu żyli w Palestynie, to raczej mało prawdopodobne, żebyśmy stamtąd wylądowali w Tarnowskich Górach. Tomasz, podobnie jak my, usłyszał o tym, że Pan Jezus zmartwychwstał od drugiej osoby. On od naocznych świadków. My od naszych rodziców, dziadków, chrzestnych, może katechety, katechetki, księdza albo jakiegoś obcego człowieka. Jego wiara miała zacząć się od świadectwa, a nasza wiara zaczęła się od opowiadania kogoś, które nam zostało przekazane. I Tomasz, słysząc wiadomość o tym, że apostołowie widzieli Chrystusa, jakoś nie ma za wielkiej chęci, żeby w to wierzyć. Stawia Panu Jezusowi warunek. Mówi, że uwierzy wtedy, kiedy zobaczy ślad gwoździ i kiedy dotknie ran Chrystusa. Potrzebuje konkretu, żeby uwierzyć. Co ciekawe, możemy w tej prośbie domyślać się echa jednej z pieśni o słudze Jahwe z proroctwa Izajasza, w którym prorok mówi, że to w ranach tego sługi, w jego ranach jest nasze zdrowie. Pragnienie dotknięcia ran Zbawiciela może być pragnieniem doświadczenia zbawienia, doświadczenia łaski, którą Chrystus daje. A najpełniej Pan Bóg objawia swoją wszechmoc, jak mówi jedna z modlitw z mszału, w łasce przebaczenia. I kiedy Chrystus pokazuje apostołom swoje rany, mówiąc pokój wam, pokazał im ręce i bok, posyła ich z misją odpuszczania grzechów. To jest pierwszy dar zmartwychwstałego Zbawiciela. Przebaczenie, zbawienie, odkupienie. I dzisiaj, kiedy przedstawiamy na obrazach miłosiernego Chrystusa, owszem, możemy stwierdzić, że to przedstawienie, które mamy choćby nad konfesjonałami, czy ja mam na sobie na ornacie, pochodzi z wizji świętej Faustyny. Tutaj obok, naprzeciwko siebie też macie, jest wygodniej.
Pochodzi z wizji Faustyny, ale błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko, który równo 90 lat temu obraz Jezusa Miłosiernego w Wilnie wystawił po raz pierwszy, wydał takie piękne czterotomowe dzieło uzasadniające kult miłosierdzia Bożego w formach podanych przez Faustynę, nie odnosząc się do objawień Faustyny, ale tylko do źródeł biblijnych. Mamy tutaj Pana Jezusa z dnia zmartwychwstania i z ósmego dnia, w którym my dzisiaj się znajdujemy, który znajduje się na ciemnym tle, czasami na tle drzwi, bo przychodzi do wieczernika, do apostołów. I przychodzi z darem pokoju. Widzimy jego rany. Odsłania szatę na swojej piersi po to, żeby odsłonić ranę boku, z którego wypłynęła krew i woda, dając źródło sakramentom Kościoła. Widzimy to symbolizowane przez czerwony i blady promień. Z serca przebitego włócznią, symbolicznie zranionego grzechem, wypływa zdrój miłosierdzia dla całego świata. Zdrój miłosierdzia dla konkretnego człowieka. I Tomasz, pragnąc dotknąć ran Chrystusa, chce tego miłosierdzia doświadczyć. I co robi Pan Jezus? Kiedy Tomasz jest w gronie apostołów i uczniów, czyli kiedy znajduje się w kościele, w niedzielę, czyli prawdopodobnie w czasie, kiedy apostołowie sprawowali jakąś formę liturgii, pokazuje się Chrystus i zwraca się do Tomasza tak, jakby był z nim wcześniej. Jakby dokładnie słyszał to, co Tomasz mówi. I nie gani go, mówiąc, że ma wygórowane prośby i żądania, że nie o to chodzi. Ale zachęca go. Podnieś swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Użyte jest słowo niedowiarek, owszem, ale Pan Jezus odpowiada na pragnienie Tomasza i zachęca go do tego, żeby doświadczył zbawienia, żeby dotknął rany. Ale w tym momencie Tomasz tego nie potrzebuje. Wierzy z samego widzenia, z doświadczenia Kościoła, do którego przychodzi Chrystus. I Pan Jezus wypowiada nad nami błogosławieństwo w tym momencie. Bo raczej nikt z nas, a na pewno większość z nas, Pana Jezusa w Jego zmartwychwstałym ciele na własne oczy nie widziała. Ale w Niego wierzymy. I możemy, tak jak Tomasz, doświadczyć Jego działania.
Możemy tak jak Tomasz słuchać Jego słowa, bo kiedy w czasie liturgii czytane jest Słowo Boże, sam Chrystus mówi, uczy nas Sobór Watykański II. Możemy dotknąć Jego zmartwychwstałego ciała w chlebie i winie, którym nas karmi w Eucharystii. Możemy doświadczyć przebaczenia, które nam daje, okazując nam swoje miłosierdzie. Najpierw w momencie chrztu, a później za każdym razem, kiedy odsłaniamy przed Nim nasze rany w sakramencie pokuty. I kiedy pozwalamy, żeby On te nasze rany złączył ze swoimi i uzdrowił swoją miłością. Więc jesteśmy bliźniakami Tomasza w tym obszarze. Wierzymy, choć nie widzieliśmy, ale wierzymy, bo mamy dostęp do tej samej łaski, którą otrzymał Tomasz niecałe 2000 lat temu. Mamy dostęp do miłosiernego serca Zbawiciela. Mamy dostęp do nowego życia, które Chrystus nam swoją męką i zmartwychwstaniem wysłużył. Musimy tylko, podobnie jak nasz bliźniak, zaufać Panu Jezusowi i przyjść do Niego z wiarą. Powiedzieć Mu: Jezu, Tobie ufam, Tobie zawierzam swoje losy. Od Ciebie chcę otrzymać łaskę pokoju, przebaczenia i miłosierdzia. A Ty, Tomaszu, nasz bliźniaku, nasz bracie w zwątpieniu i bracie w wierze, módl się za nami, abyśmy z odwagą do Chrystusa przyszli. Amen.